Cześć. Ceniąc sobie komfort na zasiadkach, podstawą jest porządne łóżko. Łóżko z serii Apex od C D E w mega kamuflażu. To łóżko idealne na to, żeby się wyspać, a także idealne dla osób, które miewają problemy na przykład z kręgosłupem lędźwiowym. Dzięki płaskiej ramie, specjalnemu wzmocnieniu odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jestem fizjoterapeutą, zajmuję się tym i jest wiele osób, które narzekają na dolny odcinek kręgosłupa, a to łóżko spełnia najwyższe normy komfortowego spania. Osiem mocnych, regulowanych nóg z szerokimi stopkami. Wymiary łóżka dwieście osiem na dziewięć, dwieście osiem na dziewięćdziesiąt. Materiał obszyty bardzo szeroko nad stalową ramą, kiedy siedząc musimy mieć wygodnie, gdzie często spotykamy się z tym, że materiał jest bardzo cienki i rura od dołu wbija nam się w nogi. Grubość materiału to ponad pięćdziesiąt milimetrów. W środku wyszyty mega przyjemnym polarem. Łóżeczko, ja mam metr osiemdziesiąt cztery, ważę blisko sto kilo. Używam tego łóżka, łóżko jest bardzo wygodne i komfortowe. Jak widzicie, spokojnie się na nim mieszczę. Narzucam na niego śpiwór Apex Camou, który jest, y, bardzo ciepłym śpiworem. Dobra, wróćmy do łóżka. Mega komfort spania, płaska rama, zabezpieczenie odcinka lędźwiowego, dodatkowe gumy napinające. Składanie łóżka bardzo szybkie. Składamy sobie tył. Akurat muszę nóżkę złożyć, bo tutaj troszeczkę nierówno. Pyk. Przód. Składamy sobie nóżeczki. Pach. Pyk, pyk. Łóżko jest prawie złożone. Tylko teraz na boczek. Pach, pach. Hop.
Hop. Za pomocą pasa ściągającego składamy sobie łóżko. Mega solidny pas, żeby łóżko nam się nie rozkładało. Oczywiście, jak to bywa na filmach, z drugiej strony coś się znajduje, wiadomo, stres przed kamerą. Hop. Mamy to zapięte łóżko. Zajmuje bardzo mało miejsca. Jeżeli nie masz dużego samochodu, busa, to łóżko jest idealne. Dzięki płaskiej ramie składa się w zasadzie jak naleśnik. Jego waga to tylko i wyłącznie dwanaście kilogramów. Mega kompaktowe łóżko, szybko rozkładające się, które znajdziecie na sklepie flycarp kropka p l. Wytrzymałość łóżka, tak jak wspomniałem, ja już ważę około stówki. Producent podaje wytrzymałość sto pięćdziesiąt kilo, ale wiadomo, normy normami, a liczy się komfortowe spanie. Wracam, rozkładam z powrotem łóżko, bo trzeba założyć śpiworek, bo noc coraz bliżej, a jesienią jednak noce bywają chłodne. Tadam! Łóżko rozłożone, płaska rama. Koniecznie sprawdźcie je.